Jedno z najważniejszych wydarzeń dla uczniów i pedagogów Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer trzy w Przemyślu. W szkole przy ulicy Kapitulnej uroczyście obchodzono Dzień Osób Niepełnosprawnych. Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer trzy w Przemyślu w obecnej formie istnieje już prawie trzynaście lat. Wcześniej w tym miejscu działał Zakład Rehabilitacji Zawodowej Inwalidów, którego początki sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Aktualnie kształci się tam młodzież niepełnosprawna ruchowo w wieku od trzynastu do dwudziestu czterech lat. Szkoła organizuje kształcenie na poziomie gimnazjum i szkół ponadgimnazjalnych. Odbywają się tam też zajęcia rehabilitacyjne. Dzień Osób Niepełnosprawnych był okazją do prezentacji aktywności uczniów i samej szkoły. Uroczystości zaczęły się od mszy świętej w archikatedrze przemyskiej. Później młodzież świętowała w murach szkoły, zaprezentowała tam między innymi specjalny program artystyczny. Jak mówiła Barbara Jabłońska, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer trzy, niepełnosprawni coraz swobodniej mogą czuć się też poza murami szkoły, bo polskie społeczeństwo dojrzewa i ma coraz mniej problemów z akceptacją sprawnych inaczej.
Społeczeństwo się otwiera na osoby niepełnosprawne, pomaga. Zauważono problem barier, zaczynają być one niwelowane. Przykładem świetnym jest nawet Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie właśnie do schodów są dołączane urządzenia pomagające dostać się. Nawet sama strona internetowa Kancelarii Prezydenta również jest dostosowana do, do potrzeb osób niewidomych, do potrzeb osób głuchych. Nawet nasze miasto jest dobrym przykładem, że powolutku, krok za krokiem pewne bariery się znosi tak, aby właśnie osoba niepełnosprawna poczuła się pełnowartościowa i wszędzie miała dostęp.
Jak wszędzie, w Przemyślu też brakuje udogodnień właśnie dla osób poruszających się o kulach bądź o wózkach inwalidzkich. Można to zauważyć na mieście, w którym są bardzo wysokie chodniki na przykład.
Samo Stare Miasto w większości wygodnie się po nim poruszać, ale na niektórych odcinkach po prostu no, krawężniki są bardzo wysokie yy, albo nawierzchnia bardzo nierówna i osoby na wózku inwalidzkim albo osoby, tak jak ja, o kulach, yy, mają czasami problem z przejściem tych barier.
Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer trzy w Przemyślu jest jedną z dwóch publicznych placówek tego typu w Polsce. Dlatego przyjmowani są do niego uczniowie z różnych stron kraju, głównie z Podkarpacia i Lubelszczyzny, ale też z Małopolski, Mazowsza i innych odległych województw.
Osoba taka musi posiadać orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, a szczególnie orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego wydane przez poradnie psychologiczno-pedagogiczne.
Baza placówki umożliwia swobodne poruszanie się osobom na wózkach, o kulach lub balkonikach. Służą temu podjazdy i windy, a także odpowiednio przystosowane klasy, pracownie, stołówka, korytarze, pokoje mieszkalne i łazienki. W ośrodku możliwa jest kompleksowa rehabilitacja, w skład której wchodzą basen rehabilitacyjny, sala gimnastyczna, sala do kinezoterapii oraz terapii multisensorycznej. Specjalistyczną rehabilitację zapewnia wychowankom samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnej, który mieści się w budynku ośrodka, co jest dużym udogodnieniem zarówno dla uczniów, jak i ich rodziców. W ramach współpracy z Z O Z-em młodzież może korzystać między innymi z poradni rehabilitacyjnej i gabinetów fizjoterapii. Dzięki temu młodzi ludzie mają najlepsze warunki, by przystosować się do w miarę normalnego funkcjonowania w społeczeństwie.
Jest dużo osób, które właśnie potrzebują e, pomocy e, medycznej, e, rehabilita- w sensie rehabilitacji, a jest to szkoła, która umożliwia, daje możliwości po prostu na w miarę normalne życie, mimo tego, że są osoby niepełnosprawne.
Młodzież może wybierać między liceum ogólnokształcącym, szkołą zawodową kształcącą w zawodzie cukiernik, szkołą policealną o kierunku technik administracji. Od pięciu lat przy ulicy Kapitulnej istnieje też gimnazjum. Niewielkie klasy pozwalają na indywidualizację procesu nauczania i dostosowanie form i metod kształcenia do możliwości psychofizycznych uczniów.
Jestem tu już piąty rok i w sumie nie chciałabym iść do żadnej innej szkoły i trudno będzie się z nią rozstać, bo naprawdę tutaj jest miła atmosfera, dużo można nawiązać przyjaźnie, nauczyciele są bardzo wyrozumiali, wychowawcy, po prostu chcą jak najba- najlepiej ym, udogodnić nam tą naukę i bycie tutaj.
Na co dzień uczniowie korzystają z licznych zajęć pozalekcyjnych o charakterze rewalidacyjnym, rehabilitacyjnym i rozwijającym ich zainteresowania. Zajęcia lekcyjne odbywają się w nowoczesnych pracowniach przedmiotowych, między innymi w pracowni biologiczno-chemicznej, fizycznej, komputerowej, multimedialnym laboratorium języków obcych i pracowni cukierniczej. Jest też biblioteka, której księgozbiór liczy ponad szesnaście tysięcy woluminów oraz internetowe Centrum Edukacji Multimedialnej mieszczące się w czytelni. W ciągu sześćdziesięciu czterech już lat działalności Zakładu Rehabilitacji Zawodowej Inwalidów i Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer trzy mury placówki opuściło około trzy tysiące czterysta absolwentów. Wielu z nich do dziś utrzymuje kontakty ze szkołą i nauczycielami. Obecnie w ośrodku kształci się stu sześćdziesięciu uczniów w dwunastu oddziałach klasowych.